Hi vlog!
Hi vlog! Jesteśmy dzisiaj. Plaża Gdynia. Kto by się spodziewał? Opener Festival, lecimy. Jest 10 godzina i jest, nie wiem, 20 chyba 5 stopni. That's crazy, serio.
A woda w morzu jest o dziwo całkiem ciepła.
No jest całkiem ciepła.
I żałujemy, że nie wzięłyśmy sobie stroi, żeby popływać.
No, bo jest turbo fajnie. Posiedzimy tu chwilę. Byłyśmy już w Maku zjeść sobie śniadanie, ale posiedzimy chwilę, pewnie pójdziemy na jakiś obiad i będziemy się zwijać na festiwal, bo tam od 15:30 niby wpuszczają, ale zobaczymy, jak tam dojedziemy. To są dedykowane busy dla Openera, także na pewno się nie zgubimy. No i tak, taka sytuacja. Do zobaczenia. Widzowie, przemieszczamy się, idziemy na jedzenie. Dobra, tak. Ja się boję. Martyna zobaczyła dziki. Martyna, ja się boję.
Nagrywacie?
Tak. Dobra.
No to o, tam pasa.
To było stresujące. To było stresujące.
Jezu, jakie słodkie.
Czemu tutaj chodzą dziki? W środku miasta. Ja się pytam.
Ej, to było najsłodsze, co dzisiaj widziałam.
Nie, to była najbardziej chora rzecz, jaką widziałam.
W takim razie wrażenie.
Widzowie, ta lemoniada z Kapi, truskawkowa, bardzo dobra.
Kosztowała 5 zł.
5 zł kosztowała w restauracji. That's crazy. Zaraz czekamy na pizzę. Zobaczymy, czy będzie dobra. Poleciał już?
Tak. Nie ma go. No, takiej pizzy to ja jeszcze nie widziałam.
No ja też nie. Boże, nie mogę usiąść.
Próbuj.
Czekaj. Ogólnie to pani się mnie zapytała, czy polać sosem. No i powiedziałam tak.
Dobrze.
Dlatego tak wygląda. A nie wiedziałam, że tego sosu będzie tyle. Mamy szynka ser.
Dobra.
Dobra. Taka ciekawa, trochę inna.
Jak pizza nie smakuje.
Takie inne ciasto ma.
Zobaczcie, tak wygląda. Taka gruba jest bardzo.
Bardzo jest gruba. Ma, o kurde, ma opaska. Dużo ma szynki. Myślimy na plus. Na plus raczej. Dobra. A muszę wytrzeć. Prawie umarłam.
Ocenka 9 na 10.
No 9. No nawet 8. Dobra, ale no nie jest to jakoś... Nie mam takiego, że...
Dupy nie urywa, ale dobra.
Dobra. Idź. Widzowie, idziemy... Nie wiem gdzie, ale chyba to jest jakiś krzyż. Nie wiem, widzieliśmy, że tam da się wyjechać kolejką, ale my idziemy dzielnie na nogach. Bardzo dobrze są ławeczki. Gdybyśmy się zmęczyły. No i tak. Idziemy i zobaczymy, jaki jest widok góry. Tylko zrobić.
Może ja w tej czapce jak żul. To jest obrońcą Western.
Nie Westerplatte.
No i wolniej, tylko bo przestraszył.
Dla nas to jest trochę dziwne, bo to było 5 minut pójścia w górę schodami, gdzie to dosłownie metr była ławka, więc jeżeli ktoś wyjeżdża tym, to jest po prostu...
Jedzie dosłownie 30 sekund w tym, to jest takie nieopłacalne.
W sensie rozumiem na przykład osoby niepełnosprawne na wózkach albo z wózkami, jakieś te rodzice, no to wtedy okej, no nie, ale tak normalnie ktoś z tego korzysta, to turbo to jest dla mnie dziwne.
Bo tu jest pełno schodów, no to fakt.
Idziemy teraz nowymi ścieżkami. Widzowie, pijemy lemoniadę od jakiegoś dzieciaka.
Mogę ja opowiedzieć? Kupiłyśmy lemoniadę od jakiegoś dzieciaka, który zbiera na obóz, jakiś deskorolkowy, i tylko zapłaciłyśmy za to 5 zł i za wstawienie na storkę dostałyśmy lemoniadę za darmo, jeden kubek. On jest taki słodki.
Turbo słodziak.
I mega dobra lemoniada, bo zimna.
No i zimna. Dobra, przydało się po tym jeździe w busie, gdzie tam było chyba 50 stopni. Widzowie, stwierdziliśmy, że liczymy sławne osoby, które zobaczymy.
Tak, bo właśnie po prostu zobaczyłyśmy pierwszą.
Tak, i to jest taka dziewczyna, która nagrywa na TikToku. Więc tak, lecimy, ale jest tak gorąco, że to jest niesamowite. Widzowie, weszliśmy bez żadnych problemów i jest fajnie. I jest super. Idziemy sprawdzać wszystkie strefy po kolei, bo to jest Heineken, Orange, Yves Saint Laurent.
Ja chcę iść dajcie mi darmowe kosmetyki.
Tam jest Old Spice, Guess, razem z Modivo, House of Walk. Wszystko tu jest, Pepsi. To jest tak wielkie, że ja nie mogę, serio. Ale dobrze, bo weszliśmy bez żadnych problemów, więc to jest całe szczęście. Widzowie, lecimy na Chivasa zobaczyć. Powinien grać chyba za 6-5 minut, także zobaczymy. Ale jest w ogóle bardzo mało osób.
Siadamy sobie?
No, usiądziemy sobie, bo jest strasznie mało osób. Patrzcie.
Okej, Opener, słuchajcie. My tak dopiero zaczynamy się słyszeć. Teraz mam trzy serca i każdy
Widzowie, kupiliśmy wodę. Woda jest tak droga, <laughs> że to jest niesamowite. Ale pomijmy ten fakt. Już poszliśmy z Chivasa, bo musimy się pchać pod scenę główną, bo tam będzie za chwilę Raye, ale najważniejsze Gracie.
Crazy.
Więc chcemy być dosyć blisko i mam nadzieję, że to się uda. No i właśnie nie wiem, co z tą wodą, bo musimy wypić pewnie, bo jak ktoś nas potrąci, to będzie nieźle. A w drodze na tą scenę jeszcze spotkałyśmy Maćka z Dress Code. Jest turbo miły, bardzo fajny, ale się zestresowałam i...
Miałyśmy się go zapytać parę rzeczy, ale Julia mu powiedziała dzięki, pa!
No, się zestresowałam. Nie powiedziałam pa, powiedziałam dzięki i zaczęłam iść. No się zestresowałam, okej? Nigdy nie miałam styczności chyba, nigdy sobie nie robiłam zdjęcia z jakąś popularną osobą. Violettę zdjęcie sobie robiłyśmy z Kandę, ale przepraszam bardzo, ja miałam wtedy tyle lat, że ja nie wiedziałam, co się dzieje. I to tyle.
No nie gadała po polsku.
Lecimy, lecimy pod scenę!
Yeah, alright, the song's not finished yet. Are you ready? 1, 2, 3, drop! Tell you about one of the many men. Name is irrelevant, height is irrelevant. He was a 1 out of 10. I wish that I knew again. I'm still recovering. Truly I'm vulnerable. I love a sentiment. Quickly I opened up. I learned my lesson then. Thought I was safe again. Thought he was innocent. I was so wrong. I can't deny I was stuck in a daze. Terrible phase. He was conventional, very believable. The role that you played. So baby, would you really go ahead? Cry those Oscar winners.
Stan nasz. Jesteśmy, siedzimy. Siedzimy tak, o, tak siedzimy. Ej, czemu się nie oddala? Nieważne, tak siedzimy. I czekamy. Jeszcze 40 minut na Gracie Abrams. Pozdrawiam.
Baby, you got something in your nose. Sniffing that K, did you feel the hole? Hope you find peace for yourself. New boyfriend ain't gon'
Widzowie, jesteśmy po koncercie Gracie i rozpierdol. Tego się nie da inaczej nazwać po prostu.
Ja płakałam chyba na każdej piosence. Ja nawet nie chciałam, to samo się działo.
Potwierdzam.
I mój głos chyba trochę inaczej brzmi.
No, potwierdzam. Jest piękny zachód słońca, jest vibik i jest fajnie. I idziemy dalej, nie wiem, zwiedzać coś. Test churrosów, rób. Dobra?
Ale mało dała tej czekolady.
No bo chcę naciągnąć na pieniądze. Ale takie dość. Spoko.
And I haven't seen you in months. No light in your eyes and she won't open
Moją osobowością teraz jest totalnie Opener. Ja nie myślę o niczym innym, tylko o tym, jak było i w ogóle jak oni teraz mają w kolejnych dniach, bo my byliśmy tylko na jeden dzień. Jakby najchętniej też bym tylko wstawiała rzeczy z openera teraz, a za oknem jest taka brzydka pogoda, masakra. Dobra, szybka pogadanka. Wróciłyśmy się wczoraj około 12, byłyśmy już w Krakowie, ale to była bardzo ciężka noc. Ja już nawet nie nagrywałam potem, bo szczerze byłyśmy takie zmęczone, że my pojechałyśmy na dworzec i przesiedziałyśmy jeszcze chwilę w Maku, kupiliśmy sobie jedzenie na drogę, żeby rano sobie coś zjeść. O 8 mieliśmy przesiadkę, nie, po 7, koło 8 mieliśmy przesiadkę w Warszawie i z Warszawy do Krakowa byłyśmy koło właśnie 12. Także no trochę długo nam to zajęło. Teraz serio moja osobowość to Opener. Ja bym tylko już wstawiała rzeczy z openera. Bardzo mi się podobało, bardzo fajnie. Przyszłościowo, jak będzie ktoś fajny grał oczywiście, bo tak, żeby nie być na nikogo koncercie tak stricte, to średnio, wydaje mi się, chociaż nie wiem, ale vibe tego wszystkiego w ogóle, pierwszy raz byłam na jakimś takim festiwalu i było fajnie. Nie mogłam sobie chyba wyobrazić lepszego pierwszego festiwalu jakiegoś takiego. Także fajnie, bardzo się cieszę. Jak się wróciłyśmy, to ja spałam cały dzień. Serio spałam cały dzień, byłam taka wykończona już po tym, że spałam calusieńki dzień. Jeszcze chwilę Martyna była u nas, ale pojechała do domu i ja zostałam i spałam cały dzień, także tak, ale było fajnie, było super. Chciałabym się wrócić, zwłaszcza patrząc na tą pogodę, jak my tam byliśmy, w ogóle było tak ciepło, było tak ciepło, a teraz jak patrzę na tą pogodę, pada deszcz, w ogóle, ale tak, bardzo się cieszę, że mogłam Wam chociaż trochę pokazać pierwszy experience z jakimiś festiwalami u mnie. Kurde, nie nagrywałam za dużo, ale szkoda było mi trochę baterii w telefonie, bo wiadomo, że to było ograniczone i strasznie szybko mi padał telefon, w sensie padał. Może nie, że szybko padał mi telefon, ale ja cały czas nagrywałam właśnie koncert, więc oczywiście prawdopodobnie Wam tam gdzieś wstawiłam już urywki z tego wszystkiego. Ale no koncert cały czas nagrywałam, dwa koncerty, cały czas coś, a trzeba było jednak oszczędzać tą baterię, żeby na powrót nam starczyło. Także tak, jeszcze w ogóle wsiadłyśmy do pociągu, okazało się, że w przedziale nie ma wtyczek w ogóle, nie ma jak podłączyć telefonu i trochę się załamałam, ale już w tym drugim pociągu po przesiadce było normalnie, także spoko. No i tak, bardzo dziękuję za oglądanie. Nie wiem szczerze, ile to nawet trwa, ale mam nadzieję, że uda mi się coś z tego skleić, co pokazywałam. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Bye!